Słuchajcie, przyszła do mnie dzisiaj niedawno zamówiona książka dziewczyn tutaj, H R bez tabu. Książka, na którą bardzo, bardzo czekałem jeszcze w tym roku, a w środku znajdziesz coś więcej niż książkę, znajdziesz odpowiedzi. Super. Właśnie na te odpowiedzi czekałem, więc otwórzmy sobie tutaj, niestety, ale trochę to tutaj wysiłku nie kosztowało. I zobaczmy, co mamy w środku. Fantastycznie. H R bez tabu. Co mamy w środku? O, super. Dzięki bardzo za dedykację, dziewczyny. Bardzo, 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 e, bardzo fajnie, że mamy e, zarówno od Karoliny, jak i od Nicole dedykację. W środku oczywiście recenzja Natalii, recenzja Moniki. E, tak, tutaj jeszcze recenzja Filipa. Super. Tak prezentuje się cała książka. Już nie mogę się doczekać, aż zacznę czytać. Myślę, że poświęcę na to trochę czasu między świętami a Nowym Rokiem. Jest też zakładka, bardzo fajnie. Bardzo dziękuję, dziewczyny. Super praca.